w w w kropka radio chrześcijanin kropka p l.
Witamy serdecznie ze studia Radia Chrześcijanin. Wita się ze słuchaczami Grażyna Konieczna oraz moi dzisiejsi goście Artur Pawłowski oraz, niespodzianka,
Dave Hughes, Calgary.
tak, Dave Hughes, Calgary, Kanada.
Street Church.
<laughs> Tak, tu mamy zagraniczną ekipę, ekipa międzynarodowa. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać, proszę Państwa? Otóż o tym, że w czwartek w klubie Arko o godzinie dziewiętnastej będziemy mogli przeżyć coś i zobaczyć coś, o czym dotychczas mogliśmy tylko posłuchać. Gdzie mogliśmy posłuchać? Mogliśmy posłuchać od mniej więcej trzech lat. E, dzięki komu? Dzięki Henrykowi Dedo. Arturze, czy możesz nam powiedzieć, jak poznaliście się z Henrykiem?
No to było ładnych parę lat temu już. Heniek odwiedził Calgary, odwiedzał swoją rodzinę i znajomych w Calgary i na, będąc na dworcu zobaczył gazetę Calgary Herald i w gazecie był artykuł na nasz temat. Pawłowski, od razu uderzyło go to nazwisko, więc pomyślał, czyż to nie jest Polak? Może to jest Polak. Więc znalazł mnie. Akurat wtedy był pierwszy dzień protestów, które mieliśmy pod Urzędem Miasta. Heniek zainteresował się tym, co się działo i tak się zaczęła w sumie już teraz nasza przyjaźń. Nie tylko współpraca, ale przyjaźń.
Najpierw powstał reportaż. Reportaż nosił tytuł Adwokat ulicy. Po kilku latach twoja historia była tak inspirująca, że doczekała się dokumentacji filmowej. I tutaj mamy w studio naszego kalgaryjskiego gościa, który również na ekranie się pojawi. Czy możesz nam coś opowiedzieć o tym, o czym jest Adwokat ulicy?
Actually, it's uh, very captivating. Um, it grabs your, your heart kind of from the get-go, and you're really drawn to it.
Właściwie jest to bardzo urzekające. Film chwyta za serce, sięgając do głębi uczuć.
Um, it's about how God's glory came down and uh, really moved in Arthur's life and his family, and uh, did a powerful work to reach out to Calgarians and street people.
To jest o tym, jak Boża chwała zstępuje na dół i naprawdę zmienia życie Artura i jego rodziny. I o tej pracy pełnej mocy, w której dosięga się ludzi żyjących na ulicach Calgary, właśnie jest ten film.
When people trust him, anything's possible.
Kiedy ludzie ufają Bogu, to wszystko jest możliwe, a Bóg powołał nas, by stać w obronie sprawiedliwości i by robić to, co Jezus, tak jak najlepiej potrafimy.
And that um, God calls us to, to, to make a stand for righteousness and to do our best to do what Jesus would do.
Czy to jest łatwe?
No, <laughs> but it's very rewarding.
Nie, ale zapłata jest bardzo duża.
Jaki był początek? Od czego się zaczął?
Just to be brief, I used to volunteer in Vancouver for Mother Hastings, and she was kind of doing similar reach to the street people.
Tak w skrócie, byłem przez jakiś czas wolontariuszem w Vancouver dla Mother Hastings i ona robiła podobną rzecz, kierowała pomoc do ludzi ulicy.
When I came to Calgary, um, I heard about Artur Pawlowski, and finally I got to go to a meeting, and I, I found out what it was all about.
A kiedy przybyłem do Calgary, usłyszałem o Arturze Pawłowskim, przeszedłem na spotkanie i dowiedziałem się, po co to wszystko.
And I started volunteering, and it was just neat to see a whole bunch of people uh, with the same vision to reach out to the, the hopeless.
I zacząłem pracować jako wolontariusz, widząc całą gromadę ludzi, którzy mieli tę samą wizję, żeby ratować ludzi z beznadziei.
You know, I, I, I praise God because through it all, the hope is really a fire, a passion that really ministers to the volunteers as well as the people that we're trying to help.
Uwielbiałem Boga, bo przez to wszystko ta nadzieja i pasja służyły tak wolontariuszom, jak i ludziom, którzy ich pomocy potrzebowali. To przynosiło nadzieję, a służba Artura była jak ogień.
It keeps hope alive. Arthur's just full of fire.
Wiesz, Duch Święty jest pełen pasji dla Jezusa Chrystusa i to jest naprawdę zaraźliwe.
Uh, you know, the Holy Spirit, he has a real passion for, for, for Jesus Christ. And uh, it's really contagious.
Dziękujemy Dave'owi, a teraz chciałabym, Arturze, zapytać cię o kilka szczegółów z tego, co się wydarzy szesnastego maja w czwartek w klubie Arko o godzinie dziewiętnastej. Wiemy o tym, że będziemy świadkami prapremiery filmu dokumentalnego, który powstał na podstawie reportażu Henryka Dedo.
Tak, Heniek dostawał wiele pozytywnych komentarzy na temat tego reportażu radiowego, który zrobił. On był zresztą emitowany wielokrotnie na antenie Radia Polskiego w różnych innych stacjach.
Tak, i był również nominowany do Nagrody Melchiory, która jest nagrodą bardzo prestiżową w Polsce.
Tak, o ile, o ile wiem, to Adwokat ulicy dostał kilka takich prestiżowych nagród, więc zrodziła się myśl, żeby zrobić, żeby pokazać ludziom to, o czym usłyszeli. Ponieważ zainteresowanie było ogromne, więc ludzie chcieli zobaczyć, jak to wygląda, nie tylko usłyszeć, jak wygląda praca na ulicach Calgary, jak ci ludzie wyglądają. Więc Heniek, pamiętam w tamtym roku, jak przyjechałem, zadał mi pytanie, czy byłbym z rodziną gotowy na to, żeby wziąć w czymś takim udział, żeby poprowadzić ich, że tak powiem, przez swoje życie, przez kilka tygodni codziennie, jak wygląda praca, jak wyglądają ci ludzie. Tak się zrodził pomysł, zgodziliśmy się z żoną i Henryk z ekipą przylecieli do Calgary w tamtym roku, spędzili z nami kilkanaście dni, nagrali masę materiału, zobaczyli, jak to wygląda. No i efekt tego jest na krążku już. Będzie można zobaczyć jutro o godzinie dziewiętnastej w klubie Arko.
Mhm. Jutro w Warszawie w klubie Arko o godzinie dziewiętnastej będzie można spotkać nie tylko Henryka Dedo, który był pomysłodawcą całego projektu, ale też właśnie głównego bohatera, który siedzi razem z nami w studio, czyli Artura Pawłowskiego. Będzie też można spotkać reżysera Tomka Wiśniewskiego, montażystę. Będzie można spotkać wiele osób, które były zaangażowanych w ten projekt. Jeżeli ktoś z Państwa chce się dowiedzieć czegoś więcej na temat Adwokata ulicy, to zapraszamy na stronę. Strona w w w kropka gospel kropka p l i tam jest więcej informacji na ten temat. Czy wiecie Państwo, jak to jest przeżyć narodzenie dziecka, które ma serce nie po lewej, a po prawej stronie, które nie ma płuc, które niesie wyrok śmierci od momentu narodzin. Albo czy wiecie Państwo, jak to jest, kiedy zarabia się pięć tysięcy dolarów dziennie? O tym, czy wszystko można kupić za pieniądze, kiedy się je ma, o tym, czy wszystko można mieć, czyli czy można mieć szczęście w momencie, kiedy ma się i pieniądze, i rodzinę, i wiele, wiele domów, posłuchamy po przerwie muzycznej.
Słuchasz Radia Chrześcijanin, ewangelicznej stacji nadającej z myślą o Tobie.
A my wracamy do naszej rozmowy w studio Artur Pawłowski. Arturze, ty jesteś głównym bohaterem wydarzenia, które będzie miało miejsce w Warszawie szesnastego maja o godzinie dziewiętnastej w klubie Arko. Będzie to prapremiera filmu dokumentalnego pod tytułem
Adwokat ulicy.
Co zobaczą widzowie?
No na pewno widzowie zobaczą Nataniela, który jest tym chodzącym cudem. Zobaczą go, jak był w szpitalu, jak umierał, jak nie miał żadnych szans. Zobaczą, jak wygląda kościół uliczny. Zobaczą, jak wygląda ta codzienna, żmudna praca, jak ratuje się ludzi, jak wyciąga się ich z ulicy, jak się karmi. No i oczywiście zobaczą nasze małe kłopoty, które mamy w związku z tym, że zajmujemy się tą pracą charytatywną. Tak e, chciałbym dodać, że
Że te małe to są w cudzysłowie, proszę Państwa.
<laughs> tak, zobaczą Państwo aresztowania, zobaczą Państwa dziesięć razy.
Ile razy byłeś aresztowany? Mhm. Czy masz jakieś pozwy przeciwko sobie?
Stawałem, w dalszym ciągu mam, stawałem ponad osiemdziesiąt razy przed różnymi wokandami sądowymi. W dalszym ciągu pozwy przychodzą, ale nigdy nie zostałem skazany. Wygraliśmy wszystkie sprawy sądowe. Zobaczą Państwo policję i jak to wygląda od środka. W tej chwili Kościół uliczny karmi ponad dwieście tysięcy ludzi rocznie, także um, mamy co robić.
Jesteś głównym bohaterem. Ja tutaj wspomniałam o tym, że przeszedłeś bardzo daleką drogę. Przeszedłeś drogę od człowieka, który miał szufladę pieniędzy. Jakiej wielkości była ta szuflada?
Wystarczającej.
Mhm. Ja zdradzam Państwu tutaj um, naszą rozmowę przed nagrywaniem programu, gdzie Artur mówił, że miał taką szufladę pełną gotówki. Czy byłeś wtedy szczęśliwy?
Tak myślałem przez, e, przez jakiś okres czasu i myślę, że wielu ludzi tak myśli, ale okazuje się po jakimś czasie, że szczęścia nie można kupić. Nie można kupić sobie przyjaciół, nie można kupić sobie pokoju i nie można kupić sobie nadziei. To był bardzo dziwny okres w moim życiu, gdzie potrafiłem zarabiać bardzo dobrze, ale z drugiej strony czułem się bardzo staro. Pamiętam u znajomego ministra kultury, będąc w jego domu, Weszłem w, na jego dach i próbowałem popełnić samobójstwo. Chciałem skoczyć i skończyć. Czułem się okropnie staro. Czułem się jak człowiek, którego życie nie jest w stanie już niczym zaszko- za, za, zaszko- za, nikim, niczym zaskoczyć.
Zaskoczyć. Tak, a ile lat wtedy miałeś?
dwadzieścia dwa.
Dwadzieścia dwa lata, dwudziestodwuletni stary człowiek.
Tak.
Zmęczony życiem?
Myślę, że tak dużo w moim życiu się wydarzyło, tyle zobaczyłem, tyle przeżyłem, tyle rzeczy robiłem, że myślę, że się po prostu wypaliłem.
Ty znałeś wysoko postawionych ludzi?
Znałem. Znałem. Pracowałem dla polityków, pracowałem dla szefa policji, pracowałem dla piosenkarzy, dla sławnych ludzi. Ja budowałem takie wille, dacie właśnie nad morzem. Czyli moi klienci byli bardzo wpływowymi, znanymi ludźmi, stąd moja obecność przez kilka miesięcy. Mogłem sobie um, przebywać w prywatnym muzeum w domu ministra kultury. Ale
A tutaj, przepraszam, słuchaczom Radia Chrześcijanin należy się słowo wyjaśnienia, że nie chodzi o Polskę.
tak, ja mieszkałem wtedy w Grecji. Przeżywając tyle rzeczy, robiąc tyle biznesu w swoim życiu, czułem się zmęczony, stary i autentycznie myślałem, że już życie nie jest w stanie mnie niczym zaskoczyć.
Czy ty byłeś wtedy takim grzecznym chłopcem?
Nie, nie byłem grzeczny. Próbowałem praktycznie wszystkiego, co można spróbować, ale żadna z tych rzeczy nie dawała mi ani pokoju, ani szczęścia. To jest tak jak, to jest tak jak um, podróżowanie po świecie i chęć, aby napatrzeć się na zapas. Człowiek ogląda, ogląda wspaniałe rzeczy, wspaniałe widoki, ale jednak już po chwili pragnie oglądać dalej. To jest tak jak z jedzeniem. Naje się człowiek dosyta dzisiaj, a jutro znowuż jest głodny. Tak wyglądało moje życie. Ciągle byłem głodny, ciągle chciałem czegoś więcej i nie znajdywałem tego, czego szukałem.
Mhm, ale wiesz, jest pewien stereotyp, mówi się o tym, mamy dobrą pracę, mamy stabilizację, no w zasadzie czegoż więcej chcieć. Ty miałeś dobrą pracę, miałeś rodzinę, miałeś dom?
Miałem dom, tak.
Jeden?
No, wtedy miałem jeden dom. Biznesy i kupywanie ziem, nieruchomości przyszły w Kanadzie. W Kanadzie skupowałem właśnie domy i ziemię.
Mhm.
W każdym razie doszłem do jednej konkluzji, że żadne rzeczy materialne nie dają człowiekowi ani pokoju, ani nadziei, nie wypełniają pustki. Myślę, że człowiek jest stworzony, aby żyć w relacji z Bogiem. Jeżeli tego Boga gdzieś się zrzuci na margines, to tej pustki nie da się wypełnić ani alkoholem, ani narkotykami, ani seksem, ani innymi tego typu rzeczami, żadnymi pieniędzmi, żadnymi domami. Ja miałem setki obrazów w domu, które na początku dawały mi jakąś satysfakcję, kiedy kupowałem, a później o nich zapominałem. Gdzieś lądowały przy ścianie i kupowałem następne. I tak w kółko.
Co było przełomem?
W dwutysięcznym roku urodził się mój syn, tylko że urodził się z sercem po drugiej stronie i miał zmiażdżone płuco. W miejscu płuca było, był żołądek i wszystkie wnętrzności. Trzech lekarzy przyszło i powiedziało, że on nie będzie żył, nie przeżyje. Że najlepiej byłoby go odłączyć od aparatury, która utrzymywała go przy życiu. Pamiętam, moja żona się nie zgodziła. Ja w ogóle nie chciałem rozmawiać. Był to, myślę, że to był jeden z najbardziej brutalnych przełomów w moim życiu, ale najbardziej skuteczny. Dlatego, że zdałem sobie sprawę właśnie wtedy, że żadne pieniądze nie są w stanie kupić życia, zdrowia, że są sprawy, które są ważniejsze od tego wszystkiego, za czym goniłem przez całe swoje dotychczasowe życie. To był taki proces, to był początek, to był punkt zwrotny w moim życiu. Zacząłem się zastanawiać nad swoim życiem, zacząłem szukać tego Boga. Myślę, że wtedy Bóg do mnie pukał i mówił: przyjdź do mnie, ja jestem odpowiedzią na twoje problemy. Nie musisz się zabijać, nie musisz skakać, nie musisz pić, nie musisz robić tego czy tamtego. Przyjdź do mnie, ja wypełnię twoją pustkę. Ja wtedy nie chciałem słuchać, ale sytuacja z Natanielem, z moim synem, spowodowała, że musiałem zacząć szukać.
Ile lat ma twój syn teraz?
Mój syn ma trzynaście lat, jest dalej chodzącym cudem, jak lekarze go nazywają. Jest stuprocentowo zdrowy i nawet kiedy robiono mu badania, mój syn nie ma nawet jednej alergii.
Bóg jest wielki.
Zgadza się.
Moim i Państwa gościem był Artur Pawłowski, a przyjechał do nas z dwóch powodów. Jeden z tych powodów to właśnie prapremiera szesnastego maja w Warszawie w klubie Arko o godzinie dziewiętnastej filmu dokumentalnego Adwokat ulicy, a drugi i taki główny powód to Marsz dla Jezusa, na który serdecznie zapraszamy osiemnastego maja w sobotę.
Marsz dla Jezusa. Godzina dwunasta jest początek, jest zbiórka. Będzie godzinny koncert pod Belwederem i później o godzinie trzynastej ruszymy pod Plac Zamkowy, gdzie zakończymy naszą uroczystość, nasze rodzinne spotkanie, jak ja to nazywam, sześciogodzinnym koncertem. Będą wspaniali wykonawcy, będzie taniec, będzie zabawa, będzie wspólne jedzenie, będzie jedna wielka radość.
Kończąc nasze dzisiejsze spotkanie i rozmowę z Arturem Pawłowskim, który był naszym gościem, chciałam podziękować również dwóm innym osobom, które przyleciały do nas z Calgary. Arturze, kto to jest?
Jacek Mrożek, nasz wolontariusz, i David Hughes. Chciałem tak a propos dodać, że powiedziałaś, że jestem głównym bohaterem, ale tak naprawdę bez wolontariuszy, bez takich właśnie ludzi jak Jacek czy Dave i wielu, wielu innych nie byłoby adwokata ulicy, nie byłoby możliwości. Jeden człowiek nie jest w stanie tego zrobić. To jest armia ludzi, która ma to samo serce i to samo pragnienie, żeby pomóc innym ludziom. I tak samo poświęca czas, finanse i tak samo ryzykuje jak ja, żeby ta następna osoba nie musiała umierać, zamarzając pod mostem w Calgary.
A za wspólnie spędzony czas dziękuję Państwu Grażyna Konieczna.
Słuchasz Radia Chrześcijanin, ewangelicznej stacji nadającej z myślą o Tobie.